Cześć, siemano, z tej strony Oliwer, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta, a to znaczy, że będziemy okradać ten, będziemy sobie normalnie ten, chodzili i normalnie sobie będziemy podziwiali ten, prawdziwe życie, tak oto to oczywiście, <clears throat> ale nie wiem, czy ktoś może dołączyć do mojej gry. Na przykład Lucky It na PlayStation gram i może ktoś dołączyć na PlayStation, jak ktoś ma, to może do mnie dołączyć. I słuchajcie, możecie dać łapkę w górę, dużo łapek w górę. To może nagram kolejny odcinek z kolegą jakimś, może. Ale nie wiem, czy tak to będzie. Lucky, jeżeli to oglądasz, to dołącz do mnie, bo ja cię bardzo lubię. Zawsze dawałem ci łapki w górę. Dobra, a teraz muszę kończyć, wiecie? Dobrze. Przepraszam za tamto i ten. Muszę kończyć, wiecie? Na razie. Pa, pa.